Koniec podstawówki może być dla Ciebie dużym wyzwaniem. Przed Tobą przygotowanie do egzaminu ósmoklasisty, ale też moment na wybór odpowiedniej szkoły. Technikum, liceum, a może szkoła branżowa. Jaki kierunek pozwoli Ci rozwinąć swoje pasje i przekuć je w idealny zawód? Istnieje wiele ścieżek, tylko która z nich będzie najlepsza dla Ciebie? Na pewno wybór ten ułatwi Ci aplikacja, która powstała dzięki funduszom europejskim. Lepiej poznasz swoje zainteresowania, a z wyników dowiesz się, które zawody do Ciebie pasują. Wejdź na zawodometr.pl i przekonaj się, kim możesz zostać.
Sprawdźcie nasz małopolski zawodometr. To nowa aplikacja, która podpowie Wam, w jakich szkołach i zawodach kontynuować naukę.
Wejdź na stronę zawodometr.pl i planuj karierę.
Już dzisiaj sprawdźcie, kim możecie zostać w przyszłości.